Top 5 najpopularniejszych youtuberów na polskim YouTubie. Oglądaj koniecznie cały film i zostaw łapkę dla zasięgu. Subik też jest mile widziany. Teraz zapraszam do oglądania. Top 1 youtuber Bazylands, czyli youtuber, który osiągnął ponad 7 milionów subskrypcji i ponad 3 biliony wyświetleń. Zaczął swoją historię na YouTubie w 2013 roku. A taka ciekawostka, to zarabia od 4,5 tysiąca aż do 75 tysięcy. Jego najpopularniejszy film widzicie właśnie na ekranie. Link do niego macie w opisie. Top 2, czyli WB Kids International. Co ciekawe, osiągnął na swoim koncie 6 milionów subskrypcji. W porównaniu do Bazylands ma 2,5 biliona wyświetleń ogólnych filmów. Pochodzi z Polski, a jego konto zostało utworzone w 2017 roku. I kolejna ciekawostka, zarabia około od 10 do 171 tysięcy na miesiąc. Jego content ogólnie przechodził na różne kanały językowe. Z jednej był arabski, z drugiej angielski, z drugiej jakiś łaciński, nie wiadomo, o co chodzi. Także ja się na ten temat nie udzielam, lecimy do następnego youtubera. Ale zanim przejdziemy do następnego w sumie youtubera, to zajmijmy się produkcją marchewek. Nie no, ale tak na poważnie to jego content jest poświęcony typowym filmom animowanym typu Scooby-Doo i tego typu innych. Top 3, czyli Blowek. Osiągnął on natomiast około 5 milionów subskrypcji. Ma on na swoim koncie 1 200 milionów wyświetleń. Jego konto zostało utworzone w 2011 roku. Od momentu, kiedy nagrywał, bardzo się mocno wybił. Także bardzo polecam wbić na jego kanał. I nie, to nie była autopromocja. <laughs> Co jeszcze bardziej ciekawe, ma 1706 uploadowanych filmów. Czyli no, bardzo dużo poświęcił na to pracy, także za moją poświęconą pracę możecie dać subika, bo naprawdę mocno się staram. Oczywiście jest z Polski, tak samo jak w sumie ja. Ale już top 4, czyli Karol Flis Wiśniewski. Uzyskał na swoim koncie 5 milionów subskrybentów oraz 2 miliardy 600 milionów wyświetleń. Oczywiście chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że jest z Polski, co nie? Swoje konto ogólnie założył w 2010 roku. Zaczął nagrywać, jak miał 13 lub 14 lat. W sumie mówi to w swoim filmie, który widzicie teraz na ekranie. Możecie go sobie obejrzeć, link macie w opisie. Zarabia od 2000 do 44 tysięcy miesięcznie. Rocznie zarabia od 33 tysięcy do 500 tysięcy złotych. To jest bardzo duża ilość. Sam bym chciał tyle mieć. Także zostawcie to. Kolejny youtuber, czyli Rezigiusz, uzyskał na swoim koncie 5 milionów followersów, czyli bardzo, bardzo, bardzo dużo. Znaczy no dużo, no w porównaniu do tamtych, co przedstawiałem, jest to dosyć mała ilość. Ale to i tak dużo. Ma ponad 1 200 milionów wyświetleń i jego konto zostało założone w 2012 roku. Jego najpopularniejszy film widzicie właśnie na ekranie. Miesięcznie zarabia od 2000 do 40 tysięcy złotych. Rocznie natomiast zarabia 30 tysięcy do aż, uwaga, 500 tysięcy. I teraz bardzo chciałbym podziękować wszystkim za tą uwagę, którą poświęciliście na ten film. Ten film montowałem około 2 godzin, tfu, 2 godzin, 2 dni. Przepraszam bardzo. Także zostawcie tą łapkę i subika, bo naprawdę myślę, że zrobię więcej takiego kontentu, jeżeli będziecie chcieli, także piszcie komentarze i tak dalej. Powiem wam, dlaczego macie oglądać film do końca. Dlatego, że na samym końcu powiem wam to, że to jest dopiero pierwszy part pierwszy. Czyli za 2 lub 3 dni pojawi się part 2 i to będzie już 20 youtuberów. Także do następnego filmu.